Wiesz, że Boża Opatrzność bardzo się nami opiekuje? Opiekuje się Tobą i opiekuje się nami również. I Boża Opatrzność nigdy nie zawodzi. My jesteśmy zakonnicami, yy, które żyją z Bożej Opatrzności. To znaczy, że nie zarabiamy pieniędzy na niczym. I wiesz, że niczego nam nigdy nie brakuje? I nawet więcej, Pan Bóg spełnia nasze kaprysy. I Twoje kaprysy Pan Bóg też chce spełniać, bo, bo Opatrzność Boża chce się opiekować również Tobą, tak jak opiekuje się nami, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Pana Boga, jesteśmy dziećmi tego samego Ojca, który nas kocha do szaleństwa. I wiesz co? Kiedy brakuje w naszej, w naszej spiżarni, kiedy brakuje jabłek, to Pan Bóg nam przysyła, przysyła jabłka. Kiedy brakuje w naszej spiżarni ziemniaków, to Pan Bóg nam przysyła ziemniaki. I to są fakty. I to są fakty. I my bardzo często nawet nie prosimy o te rzeczy, bo one... Siostra, która, która jest odpowiedzialna za kuchnię, robi listę zakupów i wysyła, wysyła siostrę, która jest odpowiedzialna za zakupy, żeby te zakupy zrobiła. Ale często Pan Bóg wyprzedza to, co ona zapisuje na liście zakupów. I w taki sam sposób Pan Bóg chce się opiekować Tobą. Ja nie proszę Ciebie, żebyś Ty żył tak jak my. To totalnie z opatrzności Bożej. To nie o to chodzi. Ale chcę Ciebie zaprosić do tego, żebyś miał odwagę, żeby się porzucić w Panu Bogu i zaufać Bożej opatrzności. Zaufać w Twoich okolicznościach, jakie, w jakich się znajdujesz, żeby, żebyś zechciał porzucić się i zaufać, że Pan Bóg w tych okolicznościach, w których jesteś, On da Ci to, czego potrzebujesz. Tak jak daje nam te jabłka i daje nam te ziemniaki, tak Tobie chce dać czułość, tak Tobie chce dać miłość, tak Tobie chce dać towarzystwo odpo- odpowiedniej osoby, która, która może Ci dać to, czego potrzebujesz. Ale potrzeba zaufać. Potrzeba zdać sobie sprawę, że Bóg, Ojciec w swojej opatrzności chce Ci to wszystko dać, chce Ci to podarować, bo kocha Cię do szaleństwa.